W rolach głównych Lorne Greene, Michael Landon, Mitch Fogel, David Canary oraz Tim Matheson.
No hej, tu Łukasz. Słuchacie podcastu Wersja Polska o tłumaczeniach i wszystkim, co z nimi związane. Czyli na marginesie też o popkulturze. I to takim marginesie szerokości całej kartki. Dzisiaj będzie sporo o lektorach, to zaczęliśmy sobie od czołówki Bonanzy, przeczytanej przez Jana Suzina, pioniera tego zawodu, jednego z pierwszych czytaczy list dialogowych w telewizji publicznej i to nie tylko w Polsce. Dziś czeka Was mała lekcja historii, kilka danych statystycznych i oczywiście odrobina prywatnych branżowych wtrętów, bo mam niesamowite szczęście, współpracując od ponad 20 lat z głosami, które znacie głównie z telewizji, reklam i co zaskakujące ze streamingów. Bo choć z początku wydawało się, że polską branżę audio-wideo czekają poważne zmiany i niektórzy zwiastowali odejście od lektorskiego czytania na rzecz napisów, okazuje się, że i ja, przygotowując teksty dla czytających, i sami czytający, nadal mamy co robić. Ale o tym zaskakującym zamiłowaniu polskich odbiorców do ścieżki lektorskiej pogadamy za kilka minut. Najpierw musimy zadać sobie podstawowe pytanie. Co to w ogóle za pomysł, żeby jedna osoba czytała kwestie wszystkich postaci występujących w danej produkcji? Warto dodać, że w naszym wypadku najczęściej jest to oczywiście facet. Choć bardzo cenię sobie damski wkład w tę niszę i nie mówię tu jedynie o Krystynie Czubównie, ale też na przykład o Danucie Stachyrze, która umilała mi obiadową porę kolejnymi odcinkami Czarodziejki z Księżyca. A przy okazji poznaliście moją supermoc. Możecie mi mówić człowiek dygresja, bo zapomniałem w pierwszej minucie podcastu o tym, że zadałem pytanie sam sobie. Wróćmy do niego. O co właściwie chodzi z tym lektorem? Dlaczego nie dubbingujemy praktycznie wszystkiego, jak Francuzi, Niemcy lub Włosi, wykorzystując takie rozwiązanie właściwie tylko w produkcjach animowanych dla młodszych odbiorców? Albo czemu nie wrzucamy do telewizji oryginalnej ścieżki dźwiękowej opatrzonej napisami, jak Skandynawowie? Skąd właściwie się wzięło takie rozwiązanie? Tak odmienne od trendów spotykanych w reszcie świata. To, co my, Polacy, określamy ogólnym terminem lektor, a ludzie mojego pokroju z branży audio-wideo nazywają szeptanką. W fachowej literaturze nazywa się po prostu voice-over, czyli nałożony głos. I obecnie na zachodzie jest metodą zarezerwowaną raczej dla produkcji dokumentalnych. Natomiast w naszym grajdołku, czyli głównie w krajach byłego Związku Radzieckiego i tych będących dłuższy czas w rosyjskiej strefie wpływów, wciąż jest to jedna z najpopularniejszych metod lokalizacji wśród nadawców. Tak, dobrze się domyślacie, dlaczego lektora usłyszycie nie tylko w Polsce, ale też choćby w Rosji, Bułgarii, Litwie, Białorusi, a nawet w Mongolii.
Za ten stan rzeczy odpowiadają dwie kwestie. Historia najnowsza i rzecz jasna pieniądze. No to weźmy się za tę historię. Ale spokojnie, nie będę was zanudzał datami i faktami. Chyba że ktoś akurat pisze właśnie magisterkę z tłumaczeń albo z popkultury Mongolii. Wtedy mogę podrzucić, co trzeba. Dla reszty słuchaczy skrócona wersja lokalizacji filmów w Polsce. Dziś może zabrzmi to absurdalnie i nierealnie, ale w okresie dwudziestolecia międzywojennego, po upowszechnieniu się tzw. Tokisów, czyli filmów udźwiękowionych, wypierających kino nieme, zagraniczne produkcje bardzo często trafiały do polskich widzów z dubbingiem. Tak, istniały oczywiście wersje z napisami, ale ze względów technicznych nie było to aż tak popularne i proste rozwiązanie jak teraz. Choćby z tego powodu, że literki trzeba było dosłownie wypalać chemią na celuloidzie, <laughs> ryzykując przy tym uszkodzenie filmu. Nie zapominajmy również o analfabetyzmie ówczesnego społeczeństwa. Widzowie mniej wykształceni, a spragnieni kinowej rozrywki po prostu często nie nadążali z czytaniem. Ha! Dodajmy jeszcze napięcia patriotyczno-nacjonalistyczne tamtego okresu. Wielu odbiorców reagowało alergicznie na obce języki, zwłaszcza na rosyjski i niemiecki. Zresztą z wiadomych względów, więc na przykład taki Fritz Lang, przecierający szlaki dla kina science fiction swoimi przełomowymi produkcjami, mógłby mieć spory problem z przyjęciem się na polskim rynku. Nawet jeśli odbiorcy znali niemiecki i mogliby być pod wrażeniem kunsztu reżysera. Co więcej, jak wspominał w swoim krótkim opracowaniu przedwojennego dubbingu Paweł Sitkiewicz z Uniwersytetu Gdańskiego, nawet amerykański angielski był przedmiotem kontrowersji. Gdyż, uwaga, brzmiał nie dość dostojnie dla uszu niektórych krytyków i odbiorców z wyższych sfer, przyzwyczajonych do nienagannej brytyjskiej angielszczyzny. Stąd też, pomimo głosu sprzeciwu co do ingerencji w oryginalne dzieło, dubbing zdobywał coraz większe uznanie na polskim rynku kinowym. Oczywiście jedną z najlepiej przygotowanych pełnych wersji polskich była disneyowska Królewna Śnieżka z 1938 roku, z jak na tamte czasy gwiazdorską obsadą. Doskonały dubbing animacji pozostał zresztą naszą tradycją do dziś. No a potem przyszedł 1 września 1939 roku i wiadomo, co się stało. Zaś po wojnie znaleźliśmy się w strefie radzieckich wpływów, a zatem to ZSRR i jego kultura miały wpływ na to, jak konsumowaliśmy media. W Związku Radzieckim, jak zapewne wiecie, tak ze względów finansowych, jak i przede wszystkim ideologicznych, dostęp do dzieł Zachodu był znacznie ograniczony. A gdy już partia komunistyczna odrobinę otworzyła kraj na obce wpływy, przy okazji uchylając nieco drzwi państwom sobie podległym, w tym Polsce, nadal produkcje w językach przebrzydłych imperialistów były raczej rzadkością, gdy mówimy o powszechnym państwowym obiegu.
Ale tak zwane elity oczywiście miały do nich dostęp. Przy czym nie było to zbyt oficjalne, więc konsumowały wytwory kapitalizmu przy akompaniamencie głosów ludzi przekładających dany film na żywca, ze słuchu. Jednym z takich protolektorów był Andrzej Gawriłow, od którego wzięło się zresztą pojęcie Pierewod Gawriłowa, którym w Rosji do dziś często określa się ścieżkę lektorską. W Polsce było podobnie. Zagraniczne filmy, zwłaszcza te puszczane nie do końca legalnie i czasem bez aprobaty władz, na przykład na uczelniach czy w domach kultury, były lokalizowane dla widzów na miejscu. Przez ludzi znających język na tyle dobrze, by lecieć symultanicznie z własnym przekładem lub przeczytać wcześniej samodzielnie przygotowaną listę dialogową. Jak zapewne niektórzy słuchacze wiedzą, jednym z takich polskich pionierów półamatorskich ścieżek lektorskich był świętej pamięci Tomasz Beksiński, który <laughs> zresztą po trochu odpowiada za mój wybór zawodu, bo to między innymi dzięki jego tłumaczeniom latającego cyrku Monty Pythona zainteresowałem się bardziej sztuką przekładu. Ale dygresję na bok. Polski rynek szukał swojej drogi, próbowano różnych metod lokalizacji, jednak w latach 80. ubiegłego wieku to właśnie ścieżka lektorska upowszechniła się jako obowiązujące tłumaczenie. Tak w telewizji publicznej oraz w przedpotopowym kinie domowym w postaci kaset VHS, na których najczęściej dystrybuowano zachodnie produkcje bez poszanowania praw autorskich, bo takowe nie istniały. Jak napomknąłem w poprzednim odcinku, w tym okresie swoje kariery wykuwali lektorzy dziś owiani legendą. Tomasz Knapik, Janusz Szydłowski, Stanisław Olejniczak czy Maciej Gudowski. Ale właściwie dlaczego po przemianach ustrojowych zostaliśmy przy lektorze? Zamiast na przykład wprowadzić rozwiązania zachodnich sąsiadów i przejść albo na pełen dubbing, albo wkleić napisy w produkcjach obcojęzycznych. Polska to ogólnie taki dosyć dziwny kraj, gdzie brak w tej kwestii jakiejkolwiek spójności. Bo filmy w kinie, emitujemy z napisami. W telewizji z reguły jakiś facet czyta kwestie wszystkich postaci, a animacje mogą liczyć na pełną głosową lokalizację. Za wszystko odpowiada jeden, konkretny i oczywisty aspekt. Kasa. Nie trzeba być zwycięzcą matematycznych konkursów Kangura, by dość szybko policzyć przybliżone koszty pełnoprawnego dubbingu. Więcej ludzi przy projekcie oznacza większe wydatki. A już same nagrywanie audio w przyzwoitej jakości, nadającej się do emisji w całym kraju, <laughs> no nie należy do najtańszych przedsięwzięć. Do tego dochodzi aspekt tak zwanych kłap, czyli w branżowym języku jako takiego dopasowania słów wypowiadanych przez aktorów głosowych do ruchu ust postaci na ekranie, co czyni cały proces żmudnym i trudnym. Zatem nagranie lektorskie jest rzecz jasna kilkukrotnie tańsze, bo wymaga zaangażowania tylko jednego głosu i nie trzeba przy nim aż w takim stopniu dbać o zgranie z obrazem.
Co więcej, warto zaznaczyć, zawodowi lektorzy ze względu na lata doświadczenia i specyfikę tego zawodu, taką bardzo wąską specjalizację, bo łącznie w Polsce jest ich może z 50, i znają się na swojej robocie, bo po przeczytaniu tysięcy tekstów po prostu potrafią z nimi pracować. I nie potrzebują zbyt wielu instrukcji od ekip nagraniowych. A to z kolei oznacza oszczędność czasu, co także ma niebotyczne znaczenie w tej branży, bo wszystkie terminy są najczęściej na przedwczoraj. Oczywiście, no, czasem trafi się jakiś wyjątkowo niewdzięczny skrypt, który jest albo pełen obcych wyrazów, <laughs> gimnastykujących język, albo został przygotowany nieodpowiednio, bez zgrabnych cięć lub znajomości języka polskiego. I lektor musi wtedy włożyć w swoją pracę znacznie większy wysiłek. Ale ci ludzie naprawdę znają się na tym, co robią i zwykle nawet w przypadku jakichkolwiek trudności wszystko idzie w miarę sprawnie. A propos o tym, jak wygląda przygotowanie tak zwanej szeptanki dla lektora i jakie błędy popełniają początkujący tłumacze, też pogadamy przy którejś okazji. Dzisiaj wam powiem tylko w skrócie, że w tłumaczeniach nie jest ważna aż tak bardzo znajomość języka obcego. Nadrzędna jest znajomość języka ojczystego. I to tu wyskakują największe problemy. No dobra, ale podsumujmy to, co już wiemy. Jeden głos w studiu to mniejszy wydatek czasu i pieniędzy. I jest to kwestia decydująca, co nie powinno dziwić nikogo, kto kiedykolwiek, gdziekolwiek pracował. Czy to w budowlance, czy w korporacji, szuka się sposobów na cięcie kosztów. I w mojej branży te cięcia widać, czy raczej słychać, nawet obecnie. I to w produkcjach zdubbingowanych. Weźmy na przykład taki Netflix, który owszem, filmy i seriale animowane dla dzieciaków dubbinguje, ale w wielu z nich piosenki są pozostawione w oryginale. Dlaczego? Wy już dobrze znacie odpowiedź. Produkcja utworu muzycznego wymaga wielu roboczogodzin i pokaźnej sumki. Nie wszyscy aktorzy głosowi do tego potrafią śpiewać, więc trzeba szukać zastępstwa na taką okoliczność. A do tego tłumacze policzą sobie więcej za przekład, bo wymaga on sporych umiejętności językowych wykraczających poza zwyczajną znajomość oryginalnego narzecza. A przypomnę, terminy są na przedwczoraj, zaś filmy i seriale spoza czołówki największych hiciorów mają odpowiednio mniejsze budżety. Czyli przyczyna powszechności lektora w Polsce jest bardzo prozaiczna i prosta do zrozumienia. Zawsze chodzi o pieniądz. Z drugiej strony ta specyfika polskiej branży bardzo ułatwia pracę nam, tłumaczom telewizyjnym, bo tego typu przekład jest obostrzony najmniejszą liczbą ograniczeń. Tak naprawdę jedyną nadrzędną zasadą, oczywiście poza wspomnianą poprawnością językową, jest zadbanie o to, by lektor zmieścił się z czytaniem i miał czas na oddech, co wymaga oczywiście cięcia oryginalnego skryptu, ale poza doświadczeniem, odtwarzaczem wideo i programem do edycji tekstu, choćby pierwszym lepszym Wordem, tłumacz nie potrzebuje nic więcej.
Nawet coś tak teoretycznie prostego jak opracowanie napisów to nieco bardziej złożona zabawa. O tym też oczywiście pogadamy przy innej okazji. No dobra, ale czy w epoce streamingu i teoretycznie lepszej znajomości języków obcych wśród obywateli lektor w ogóle nadal ma sens? Odpowiedź jest zaskakująca, a przy okazji świadczy o tym, jak wielka jest siła przyzwyczajenia, bo w końcu lektorzy są z nami już jakieś 70 lat i ukształtowali całe pokolenia. Otóż, moi drodzy, o ile dobrze pamiętam cyferki z różnych badań statystycznych na przestrzeni lat, ścieżkę lektorską wciąż preferuje od 30 do nawet 50% odbiorców. Ba! Nie tak dawno portal Wirtualne Media donosił o masowych głosach krytyki spadających na serwis Disney Plus ze względu na brak wyboru polskiego lektora w premierowych filmach i serialach. Tak, Polacy zasadniczo znają język angielski nieco lepiej niż te 20 czy powiedzmy 30 lat temu, ale nie są obcykani w mowie Szekspira na tyle, by puścić sobie źródło hałasów w TV w oryginale do gotowania, sprzątania, prasowania, czy do dowolnej innej czynności, podczas której nie zawsze patrzą na ekran. A zatem nie mają możliwości czytania. Pomijam już kwestię tego, że jako naród ogólnie nie lubimy czytać, sądząc choćby po statystykach czytelnictwa i coraz większej popularności dubbingu w kinach, ale te złośliwości sobie zostawimy też na inną okazję. I jest jeszcze jedna bardzo ważna kwestia. Ścieżka lektorska, choć zagłusza oryginał, pozwala usłyszeć głosy aktorów i oddawane przez nich emocje. Dubbing całkowicie je zastępuje, a co za tym idzie, znacznie mocniej ingeruje w źródło, za czym nie wszyscy przepadają. Dlatego lektor nadal jest całkiem popularną opcją w serwisach streamingowych, choć w ostatnich latach da się zauważyć nie tylko trend odchodzenia od polskiej szeptanki, ale też od polskich napisów, bo <laughs> dzieła wyplute przez średnio ogarnięte modele językowe, które mylnie nazywamy sztuczną inteligencją, no trudno nazwać polskimi. Co najwyżej polsko brzmiącymi. O pseudopolskich wersjach językowych w telewizji, w grach czy w marketingu przede wszystkim sobie pogadamy. Wiem, że zapowiadam i zapowiadam. Mówiłem, branża cholernie obszerna, jest o czym mówić. Dobra, znów chyba się zmieściłem w zakładanych 15 minutach. Tyle wystarczy, w sam raz do kawki. Jak będziecie chcieli coś dłuższego, to dajcie znać. A na razie to tyle. Z tego miejsca na sam koniec wielkie dzięki dla wszystkich lektorów. Odwalacie doskonałą robotę. A słuchaczom dzięki za wysłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni. Wszelkie uwagi, zwłaszcza krytyczne, przyjmę z otwartymi ramionami. Z regularnością audycji może być różnie, bo jak wspominałem, w tej branży terminy są na przedwczoraj. A mamy luty, który jest krótszy, chociaż mam wrażenie, że nie wszyscy zdają sobie z tego sprawę, patrząc po deadline'ach. Odcinek otwierał Jan Suzin i Jan Suzin go zamknie kolejnym swoim popisem lektorskim. Trzymajcie się.
Arnold Schwarzenegger.
W filmie Ścigany. Jest rok 2017. Po kompletnym upadku gospodarki światowej występują stałe braki żywności, surowców i źródeł energii. W kraju podzielonym na paramilitarne strefy rządzi bezlitosny reżim policyjny. Telewizja kontrolowana jest przez rząd, a sadystyczny program Pościg bije wszelkie rekordy popularności. Sztuka, muzyka i środki masowego przekazu podlegają ostrej cenzurze. Nie dopuszcza się żadnej opozycji, jednak niewielki ruch oporu przetrwał w konspiracji. Kiedy występy zmechanizowanych gladiatorów przestają już być wystarczającą namiastką wolności, reżim odwołuje się do bardziej bezpośrednich metod.